Wiedźma. Las nigdy nie był pusty.
Ludzie tak mówili, bo bali się nazwać to, co w nim mieszkało. Ale nocą, nocą las oddychał inaczej. Była taka wieś. Nie znajdziesz jej na starych mapach. Nazwy zmieniały się częściej niż ludzie, którzy z niej znikali. Kilka domów, krzywe płoty, droga, która prowadziła donikąd. I cisza. Ciężka, lepka, taka, która zostaje pod skórą. Na skraju lasu stała chata. Zawsze stała tam, gdzie kończyła się odwaga. Mówili o niej różnie, że jest stara, że zna się na ziołach, że pomagała przy porodach, gdy nie było komu pomóc. Ale mówili to tylko za dnia, bo nocą, nocą psy milkły, nie szczekały, nie wyły. Po prostu przestawały istnieć w dźwięku, jakby ktoś wyciągał z nich głos jednym ruchem dłoni. Dzieci budziły się z krzykiem. Nie potrafiły powiedzieć dlaczego. Śniły o oczach, które patrzyły zbyt długo, o dłoniach, które nie dotykały, a i tak zostawiały ślad. Ona nigdy nie przychodziła po nikogo. Nigdy. Ludzie przychodzili sami. Po zioła, po ratunek, po odpowiedzi, których bali się usłyszeć. I zawsze dostawali to, o co prosili. Czasem nawet więcej. Wiedźma nie rzucała klątw. To była najgorsza część. Ona tylko mówiła prawdę. Cicho, bez emocji. Jakby śmierć była czymś zwyczajnym. Jakby znała jej rozkład dnia. Kiedy ktoś pytał, kto umrze pierwszy, nie odwracała wzroku. Patrzyła i odpowiadała. Zawsze miała rację. Z czasem we wsi zaczęto liczyć dni nie kalendarzem, ale jej słowami. Jeszcze nie. Już niedługo. Zimą. A potem... Potem zaczęli się jej bać. Bo łatwiej było uwierzyć, że jest potworem, niż że mówi prawdę, której nikt nie chciał znać. Którejś nocy zapukali do jej drzwi. Nie sami, z pochodniami, z modlitwami, które brzmiały jak groźby. Las wtedy ucichł, tak jakby czekał. I to właśnie wtedy zaczęła się historia, która nigdy nie powinna była zostać opowiedziana.
Zaczęło się od snów.
Zawsze tak się zaczyna. Najpierw u dzieci, bo dzieci śnią prawdę, zanim nauczą się ją wypierać. Budziły się w nocy, spocone, z otwartymi oczami. Nie krzyczały, to było gorsze. Leżały nieruchomo, wpatrzone w ciemność, jakby coś w niej wciąż było. Matki mówiły, że to koszmary. Ojcom było łatwiej w to uwierzyć. Ale dzieci opowiadały to samo, nawet te, które się nie znały. Las, mgła i kobieta stojąca pod drzewami. Nie ruszała się, nie wołała, tylko patrzyła. Zbyt długo. Jedno z dzieci powiedziało, że miała oczy jak noc po deszczu, czarne, ale żywe. Inne, że jej twarz była rozmazana, jakby nie chciała być zapamiętana. Najmłodsze mówiły tylko jedno, że kiedy się budziły, ktoś jeszcze był w pokoju. Wtedy we wsi zaczęto zamykać okna, zaryglowywać drzwi, palić świece aż do świtu. Ale noc i tak wchodziła do środka. Pierwsze zniknięcie przyszło cicho, bez krzyków, bez śladów. Chłopiec, siedem lat, zniknął z własnego łóżka. Kołdra była na miejscu, okno zamknięte, drzwi nieruszone, jakby noc zabrała to, co do niej należało. Szukali go w lesie. Zbyt późno, zbyt głośno. Wiedźma wtedy jeszcze żyła. I kiedy przyszli do niej po odpowiedź, nie zdziwiła się. Powiedziała tylko: on już nie śni. To zdanie rozniosło się po wsi szybciej niż strach, bo każdy wiedział, co znaczy. Od tamtej nocy dzieci przestały spać, a dorośli zaczęli modlić się nie o cud, ale o to, żeby nie być następnym. Drugie zniknięcie było inne. I właśnie dlatego było gorsze. Nie zniknęło dziecko. Zniknął mężczyzna. Ojciec pierwszego chłopca. Człowiek, który przestał spać, który nocami siedział przy stole z nożem położonym obok świecy, jakby metal mógł coś powstrzymać. Widziano go jeszcze o świcie. Stał na skraju lasu. Nie wchodził, tylko patrzył. Jakby czekał, aż las zrobi pierwszy krok. Potem nikt już go nie widział. Tym razem były ślady, zbyt wyraźne. Buty znaleziono przy ścieżce, jedno obok drugiego, ustawione równo, jakby ktoś zdjął je z szacunkiem. W lesie odkryto ślady stóp. Szły prosto. Nie uciekały, nie kluczyły. I nagle po prostu się kończyły, jakby ziemia przestała pamiętać. Szukali go dłużej niż chłopca, bo dorośli zawsze myślą, że dorosłych łatwiej znaleźć. Myślą, że dzieci znikają przypadkiem. To była pomyłka. Kiedy przyszli do wiedźmy, nie zapytali już czy, zapytali dlaczego.
Spojrzała na nich długo, dłużej niż wcześniej. I powiedziała: on poszedł tam, gdzie nie wolno szukać. To zdanie było gorsze niż cisza, bo nikt nie zapytał, gdzie to jest. Każdy wiedział. Od tej chwili we wsi nie mówiono już o snach. Mówiono o winie. O tym, kto pierwszy wskazał palcem, kto pierwszy podniósł głos, kto pierwszy powiedział: to musi się skończyć. Las tej nocy był blisko. Zbyt blisko. I właśnie wtedy zapadła decyzja, która miała przywrócić porządek, a sprawiła, że nic już nigdy nie wróciło na swoje miejsce.
Do chaty weszli za dnia. Po zmroku zabrakłoby im odwagi. Drzwi stały otwarte, jakby czekały. Zapach uderzył od razu, ciężki, stary, taki, który osiada w gardle i zostaje. Na półkach stały słoje, równe rzędy, staranny porządek. W środku płody. Małe ciała zatrzymane w czasie, zanurzone w przezroczystej ciszy. Pod podłogą odkryli kości. Część należała do dzieci, część do dorosłych. Do tych, którzy przyszli po odpowiedź i dźwignęli ją zbyt późno. Ściany milczały. Podłoga była czysta, zbyt czysta. Ten spokój ciążył najbardziej. Jedni nazwali to dowodem, inni odwrócili wzrok. Ktoś wyszeptał, że zło bywa ciche i cierpliwe. Wiedźma stała przy stole, spokojna, uważna. Jej spojrzenie zatrzymywało się na każdym. Gdy związali jej ręce, odezwała się po raz pierwszy. Do lasu. Wtedy zrozumieli, że to, co znaleźli, było początkiem. Początkiem czegoś, co zostanie z nimi na zawsze.
Zabrali ją na skraj lasu. Tam, gdzie ziemia łatwo przyjmuje ciężar, gdzie od lat chowano sprawy, o których potem się milczało. Mieli plan. Prosty, sprawdzony. Tak przynajmniej sobie mówili. Kamień na piersi. Ciężar, który miał zatrzymać powrót. Ostrze. Krótki ruch, żeby zamknąć usta. Ogień, żeby ślad rozpadł się na popiół. Modlili się. Głośno. Bo cisza ciążyła bardziej niż słowa. Kiedy nóż dotknął skóry, jej twarz pozostała spokojna. Na ustach pojawił się uśmiech. Nie drwiący, świadomy. Wtedy odezwała się po raz ostatni.
Przyszliście, bo baliście się snów. Sny jednak nie należą do mnie. Ja tylko rozpoznawałam moment, w którym przychodziły. Kości, które znaleźliście, należały do tych, którzy usłyszeli prawdę zbyt wcześnie. Dzieci. Dzieci wracają tam, gdzie dorośli przestali patrzeć. Ogień zabrał resztę. Dym uniósł się między drzewa i zniknął. Gdy płomienie opadły, wypowiedziała słowa, które zapamiętali dokładniej niż modlitwy. Od tej chwili prawda zostanie z wami. Wasze dzieci będą śnić to, co wy chcieliście ukryć. Wasze psy zamilkną, a las zachowa każde imię. Ktoś powiedział, że wszystko dobiegło końca. Tej samej nocy zniknęło trzecie dziecko.